Widzowie, dzisiaj gramy w tą grę parkour. I sobie skaczemy. I pyk, pyk, cyk. Skaczemy. Tak. Sobie tak. Łyk, łyk. A ja już tu byłem. Jak wcześniej. Patrzcie, widzowie. Nie. Hmm. Pewnie, pewnie mówicie, czemu zeszłem. He, he, he. Po to, po to. Um, e, mm. Chciałem wam pokazać tajną rzecz, <clears throat> którą jest tu. Mm, mm, e, mm. Nie. O, można gadać. Jest widzami można gadać. Glu... Gl... Gl... Glo. Bo jak już glo można gadać. Ja się z byle czego śmieję. No, jop. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie parkury. Bo ja tak. No nie. Dobra, tak skoczę. Na głowę trzeba skoczyć. Dawaj. I tymi tak. I cy. E, nie. Widzowie, jak mamy to skoczyć? Mm. O! Mm. Ej, ta ściana mi coś nie gra. <clears throat> Widzowie, jak ona tam we... Jak? A można grać? Można. Uuuu! Uuuu!
Mm. My z tym gościem nie możemy ogarnąć. <gasps> Nara, baby. Fif, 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 fi. O, ta lesiara. Nie, oni skakują na główkę. <clears throat> Najgorzej. Nie, patrzcie, widzowie, spadłem. Nie, nie, nie. Wybieramy inną grę. Co to będzie za gra? O, pan. Można panować? Admin. I będzie film może o czternastej. Ej, patrzcie. Fajnie. Biegamy sobie, biegamy. Hop, hop, hop. Biegamy sobie. Hop, hop, hop. Biegamy sobie, hop, hop, hop. Biegamy sobie, hop, hop, hop. Biegamy sobie, hop, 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 hop. Wow. <gasps> Wow. Admin. Wow. Serio, serio. To są schody. Nie. Czyli to, że to działa. Ja też chcę. Nie, nie, nie. Dobra. Trzy, cztery, i. Pydbuk, pydbuk, pydbuk. Pydbuk?
Szybko biegnę, szybko biegnę. Gdzie ja jestem? Nie, dogonisz mnie. Patrzcie, ktoś się ze mną ściga. No kiedy będę mógł być adminem? <clears throat> No nie. Mm. Też piszemy sobie. Co to jest? Pierwszy raz widzę ze Squid Game'a. Nie, nie, nie umiem, nie umiem, nie. Ej, przegoni mnie. Anton. Anton, przestań. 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 Nie, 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 nie. Tralaleru, tralala, krokodilo, krokola. O, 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 o. Patrzcie, tak, przegonimy go. Tak, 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 tak. Przegonimy go. Jest. Ale to nic nie da. Więc wiecie co, widzowie? Jak? Będziemy tylko co chwilę chmury. Nie, ja wychodzę. Ja nie chciałem. O nie. Hmm. Ropo. Co to jest? Słyszałam tą grę. Nie. Co ja robię? I know. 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 Ja idę z wami. Ej, chciałem z wami. No to nie fair. Nie będę się... Ej, a kto chce? I know. I know, I know.
Jak on to? Patrzcie, patrzcie, widzowie. A, zabielani jesteśmy. I know. E, To wybierzmy. Ej, czekajcie, czekajcie. Yep. I know, I know, I know. Teraz jestem taki trabniejszy. To? Nie ma tu żadnych potworów. Wolno! Kurde! Ej, co? Ej, ale nie jest tak groźnie. O Boże. O! Szybko. Nie jesteśmy w bezpieczeństwie! Nie! Jesteśmy bezpieczni. Ja was uratuję. Jestem mu na głowie. O. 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 Ja szybko uciekam. Speedrun, speedrun robimy. Speedrun. O, szybko, szybko. Ej, gdzie oni są? <coughs> Nie gadaj, że potwora widzą. Co to jest? Ej, pa, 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 widzowie. Mm, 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 mm.